Przecież ja się zatrzymałem, bo jak usłyszałem, że oni nawet nie potrafią napisać zaproszenia dla prezydenta, to jest po prostu, to dejcie spokój. To ja siadłem i na, napisałem pięć minut, jest lepsze. Proszę bardzo. Tak powinno wyglądać. Uczcie się tam. Tam wszystko Warszawa, data dnia od y, Komitet Organizacyjny Otwarcia Polskiej e, Prezydencji w Unii Europejskiej w składzie Europa, Polska, premier Tusk i Leśne Ruchadło. I zaczynamy. Wielce szanowny, umiłowany panie prezydencie, trzydzieści jeden procent polskiego społeczeństwa oraz szczególnie wzruszony premier Donald Tusk mają zaszczyt napisać to zaproszenie, którego celem jest zaproszenie największej epickiej osoby na funkcję dyplomatyczną dekady. Premier Tusk w pierwszym rzędzie osobiście dla pana zamontuje podgrzewane ławeczki, a obok zainstaluje inne orczyki, aby nie siedział pan sam. Aby docenić pańską osobę jako e, jedyny na uroczystość, będzie pan miał prawo wejść w nartach, e, które po zakończeniu osobiście podetrze pan, przepraszam, przetrze panu szmatą zrobioną z flagi Unii Europejskiej Krystyna Pawłowicz. W pobliżu sceny będą ustawione specjalne lodówki, aby w kulminacyjnym momencie uroczystości Rada Ministrów mogła symbolicznie ucałować śnieg, po którym pan jeździł. E, e, żeby się pan nie nudził, nikt nie będzie przemawiał po angielsku, a zamiast Mazurka Dąbrowskiego po prostu orkiestra góralska zagra Pędzą, pędzą sanie. Bardzo nam zależy, aby zechciał pan zaszczycić, albo raczej zagiewącić lub zakasprowić nas swoją obecnością wraz z małżonką swoją. Proszę przekazać jej, że specjalnie dla niej wynajęliśmy tłumacza w języku migowym. Jeśli jednak ma pan jakieś inne ważne sp- sprawy zaplanowane na ten dzień, to jesteśmy gotowi przetransportować całość imprezy na dowolnie wskazany stok narciarski. W razie pozytywnego rozpatrzenia naszej uprzejmej prośby wyślemy po pana rządową kolumnę ratraków, a żeby się pan miał w co przebrać, to wyślemy też marynarkę wojenną, która będzie symbolizować pański wkład w wojnę polsko-polską. Z poważaniem Komitet Organizacyjny, Europa, Polska, premier Tusk i Leśne Ruchadło. Dziękuję bardzo. Tak się pisze zaproszenia.